Panie ambasadorze, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Niepodległości Ukrainy. Chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, wspieramy Ukrainę, wspieramy Ukrainę zawsze. Chcemy Ukrainy w Unii Europejskiej i chcemy Ukrainy w NATO. I chcemy więcej broni, bo mamy pełną świadomość. Ukraińska krew przelewana jest również za Polskę, za Unię Europejską i za całą wspólnotę euroatlantycką. Jesteście u siebie. Ukraińcy są zawsze tutaj, w Warszawie. Kochani, dobrze widziani, jesteście częścią naszej wspólnoty.
Щоб всі почули, що нас 30 тисяч!
Зажурилася.